Tego lata. Przygotuj się na wydarzenia, które zmienią Bytom na zawsze. Oczekuj zdarzeń opisywanych jako fenomen. Nadchodzą cztery postacie, które mają tylko jeden cel. Czynić dobro. Jedni nazywają ich superbohaterami, inni pomocnikami. Oni mówią jednak o sobie krótko. Drużyna A. Jego ambicja czyni cuda, a przegrana dla niego nie istnieje. Ambitny Amadeusz. Nowe wyzwania to dla niej codzienność. Z nią nie ma mowy o porażce. Aktywna Alicja. Pomoc kobietom w potrzebie to jego życiowa misja. Atrakcyjny Antonio. Rozwiązywanie trudnych problemów to dla niej pestka. Awangardowa Andżelika. Wspólnie tworzą drużynę A. Stworzeni do tego, by zmieniać dla was Bytom. Nie musicie ich szukać, to oni znajdą was.